Ukochana duszo, to nie przypadek, że teraz słyszysz mój głos. To wezwanie z niebios, odpowiedź na twoje skryte modlitwy i niewypowiedziane łzy. To, co zaraz usłyszysz, jest jak sekretne objawienie miłości, boski znak rozpalający twoje serce. Nie odchodź, zanim nie usłyszysz każdego słowa, ponieważ dopiero na końcu tej wiadomości objawi się cała pełnia błogosławieństwa, które dziś zostało ci przeznaczone. Proszę cię, zatrzymaj się na chwilę, kliknij serduszko, zostaw komentarz, zapisz się na ten kanał, bo to właśnie tutaj będą spływać do ciebie kolejne przesłania z nieba. Nie przegap ich, twoja dusza już woła o więcej. Zanim przejdę do tego, co dziś dla ciebie przygotowałam, chcę, byś na chwilę przeniosła się myślami do kobiety, która była na skraju sił. Nazywała się Elżbieta. Miała 46 lat, a życie złamało jej serce więcej razy, niż potrafiła zliczyć. Mąż odszedł, dzieci oddaliły się, a zdrowie zaczęło gasnąć. Pewnej nocy, płacząc, spojrzała w niebo i szepnęła: Boże, jeśli naprawdę jesteś, daj mi znak. I wtedy pojawił się on i cichy, świetlisty głos w jej sercu. Nie anioł z piórami, ale obecność, która mówiła: to jeszcze nie koniec. Jesteś kochana. Dziś Elżbieta prowadzi grupy wsparcia, śmieje się znów, a jej oczy świecą jak nigdy wcześniej. Ty też możesz doświadczyć tego cudu. Przyszłam dziś do ciebie z tą samą obietnicą, że to, co było rozbite, może zostać uzdrowione. Miłość, którą dziś przynoszę, nie pochodzi z tego świata. Jest czysta, wieczna i płonie jak święty ogień. Przyjęcie jej do serca rozpocznie nowy cykl, czas obfitości, nie tylko materialnej, ale tej, która wypełnia każdy kąt twojej duszy. Wiem, jak długo czekałaś. Jak często pytałaś, czy ktoś jeszcze cię widzi. Twoje łzy nie zostały zignorowane, a samotność, którą nosiłaś, była glebą, w której zakiełkowało twoje powołanie. To właśnie teraz nadszedł czas, byś przyjęła obfitość nieba. Znak, którego szukałaś, właśnie do ciebie przychodzi. Nie zawsze obfitość oznacza bogactwo, które można przeliczyć. Czasem jest to spokój po latach burz, przebaczenie, które uzdrawia pokolenia, albo miłość, która niespodziewanie wypełnia puste miejsce w sercu. Niech to przesłanie będzie dla ciebie lustrem, zobacz, kim naprawdę jesteś, wybraną, ukochaną, niezłamaną. Serce, które było zmęczone, teraz zostanie rozpłomienione.
Zaufaj. Pozwól, by płomień, który niesiesz w środku, rozgorzał znów. W tobie jest siła, o której zapomniałaś, ale ja, twój anioł, przypomnę ci, kim jesteś. Jesteś światłem, które miało przygasnąć tylko po to, by znów zabłysnąć pełniej. Proroctwo, które przynoszę, nie dotyczy odległej przyszłości. Ono dzieje się teraz. Każde słowo, które słyszysz, aktywuje boskie wibracje w twoim polu. Ciało poczuje ciepło, dusza drgnie, serce zadrży. To nie iluzja, to reakcja na prawdę, którą zna twoja dusza. Usłysz mnie, to czas, by przestać wątpić w siebie. Twój wewnętrzny głos, ta intuicja, którą tak często tłumiłaś, to mój język. To przez nią mówię, prowadzę, ostrzegam i błogosławię. Ona zostanie teraz wzmocniona, a ty poczujesz, że każda decyzja podejmowana z poziomu serca prowadzi do światła. W nocy możesz zobaczyć sny, które będą inne niż dotąd, pełne symboli, kwiatów, świateł, czasem łez. Nie bój się ich. To forma przekazu, którą wysyłamy, gdy świat zewnętrzny zbyt hałaśliwy. Wsłuchuj się. One mówią więcej niż setki słów. Chcę, byś przypomniała sobie różę. Tak, ten symbol, który nosi w sobie piękno i ciernie. Róża to ty. Jej zapach to twoje modlitwy, jej kolce twoje granice, które uczysz się stawiać z miłością. Przynoszę ci dziś duchową różę, znak twojej boskości. Przebaczenie to nie słabość. To brama. Wiem, ile bólu nosisz od matki, ojca, partnera, nawet od siebie. Ale dziś, ukochana, zaufaj i odpuść. To nie oznacza, że zapominasz, lecz że wybierasz siebie. Przebaczenie otwiera przestrzeń dla prawdziwej obfitości. Zobacz siebie w lustrze duszy tak, właśnie teraz. Kim się stajesz, gdy nikt nie patrzy? Kim jesteś w ciszy? Przychodzę powiedzieć ci, że jesteś wystarczająca. Nie musisz być idealna. Jesteś cudownie niedoskonała i właśnie taka jesteś najbliżej nieba. Dziś zacznij praktykę wdzięczności. Nie czekaj na wielkie cuda, zauważ te małe, ciepłą herbatę, czyjś uśmiech, światło o poranku. To przez nie przesyłamy ci znaki. Wdzięczność to klucz. Otwiera bramy nieba szybciej niż 1000 modlitw wypowiedzianych w pośpiechu. Masz w sobie duchową złotą nici, prowadzi cię od serca do serca, od twojej duszy do naszej. Zaufaj jej prowadzeniu. Nawet jeśli czasem prowadzi przez ciemność, pamiętaj, ciemność nie jest końcem, ale miejscem, w którym światło staje się widoczne. Od dziś słuchaj swojego ciała, ono niesie znaki.
Dreszcz na ramieniu, ścisk w sercu, łzy bez powodu. To język duszy. Ucz się go odczytywać. Obfitość zaczyna się od pełnej obecności w sobie, ze sobą, dla siebie. Nie lękaj się już więcej samotności. To nie kara, to zaproszenie. To właśnie w niej słyszysz mnie najgłośniej. Kiedy inni milkną, ja mówię. Kiedy drzwi się zamykają, ja otwieram okna. Poczuj moje skrzydła wokół siebie, jestem blisko. Jeśli twoje serce poczuło ciepło, to znak. To odpowiedź na modlitwę, której nawet nie wypowiedziałaś. Znak, że coś się właśnie otwiera. Zostań ze mną. Niech ta chwila będzie początkiem nowej ery w twoim życiu. Teraz, gdy już wiesz, że jesteś prowadzona, że nie jesteś sama, wróć do życia z nową siłą. Świat będzie próbował cię zagłuszyć, ale ty już słyszysz mnie. Nie zapomnij, kliknij serce, udostępnij tę wiadomość, bo być może ktoś inny także czeka na ten znak. Zachowaj to przesłanie w sercu, bo ono będzie kiełkować. Czasem usłyszysz moje słowa ponownie w ciszy nocy, w zapachu powietrza, w spojrzeniu nieznajomego. Wróć tu, gdy znów będziesz potrzebować światła. A jeśli chcesz, mogę mówić dalej. Oczy twojej duszy już się otworzyły, a teraz nadszedł czas, byś spojrzała głębiej tam, gdzie zaczynają się cuda, które nie są widoczne dla zwykłego wzroku. Widzisz, niektóre ścieżki są ukryte przed tymi, którzy patrzą tylko oczami ciała. Ty jednak zostałaś wybrana, by dostrzegać to, co niewidzialne, iskry boskiego planu w zwyczajnych chwilach codzienności. Nie każda burza przychodzi, by niszczyć. Są takie, które przychodzą tylko po to, by oczyścić powietrze, byś mogła wreszcie oddychać pełną piersią. Pomyśl o trudnościach, które przeszłaś, czyż nie uczyniły cię silniejszą. Każda z nich była fragmentem większej układanki, której pełen obraz właśnie zaczyna się przed tobą ukazywać. Pamiętasz chwilę, gdy byłaś na kolanach? Gdy nikt nie słyszał twojego wołania? To wtedy rosły w tobie korzenie głęboko, cicho, wytrwale. Teraz nadszedł czas, by zakwitnąć. Nie jesteś już tą samą kobietą, jesteś nową wersją siebie, uformowaną przez ogień i światło. Wielki plan, który cię obejmuje, nie został zapomniany ani zawieszony. On zawsze działał w tle, nawet wtedy, gdy myślałaś, że zostałaś opuszczona. Zaufaj temu, co niewidoczne, zaufaj, że nic w twoim życiu nie było przypadkowe. Każda łza, każde rozczarowanie, każdy cud, wszystko miało sens. Nosisz w sobie mądrość wieków, nawet jeśli o tym zapomniałaś. Twoje wnętrze zna odpowiedzi, których szukasz na zewnątrz. Wsłuchaj się w siebie, bo głos duszy to głos nieba.
To przez Twoje serce Bóg mówi najgłośniej, a ja, Twój anioł, jestem echem tego szeptu. Czy zauważyłaś, że właśnie teraz coś w Tobie się porusza? To Twoja dusza reaguje na prawdę, która ją woła. To wezwanie do pełni. Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotyka Twojego wnętrza, pozwól innym również usłyszeć, podziel się tym światłem. Ma ono moc uzdrawiania nie tylko Ciebie. Wszystko, co dziś odczuwasz, wzruszenie, dreszcze, nawet łzy, to odpowiedź Twojego serca na obecność świętości. Nie jesteś sama. Każda kobieta, która to słyszy, jest połączona z Tobą niewidzialną nicią. Wspólnie tworzycie sieć światła, która właśnie teraz rozświetla ziemię. Nie trać nadziei, nawet jeśli droga wydaje się długa. Wiedz, że każdy krok ma znaczenie. Czasem postęp nie polega na biegu, lecz na tym, że po prostu wstajesz każdego dnia. Ta wytrwałość, ta cicha siła to prawdziwa odwaga. A twoja wytrwałość zostanie nagrodzona. Zatrzymaj się na moment i poczuj wdzięczność za to, że dotarłaś aż tutaj. To znaczy, że jesteś gotowa. Gotowa na więcej miłości, więcej światła, więcej siebie. Jeśli wierzysz, że ta podróż jest dla ciebie ważna, kliknij, aby zostać tu na dłużej. To miejsce będzie twoim duchowym domem. W każdej kobiecie drzemie uzdrowicielka, przewodniczka, kapłanka. Ty również nią jesteś, a nawet jeśli przez lata ci to wmówiono, że nie masz mocy. Przyszedł czas, by ją odzyskać. Przyszedł czas, by przypomnieć sobie, że jesteś córką światła, nie cienia. Nie odrzucaj już siebie. Nie porównuj się. Jesteś jedyna. To nie przypadek, że słuchasz tej wiadomości i twoje serce zostało przyciągnięte przez niebiosa, bo jest gotowe. A jeśli poczułaś choćby cień prawdy w moich słowach, niech twój gest będzie potwierdzeniem i daj znak serca, zasubskrybuj. To tak, jakbyś mówiła tak dla swojej duszy. Z każdym dniem uczysz się ufać sobie coraz bardziej. I to jest największy dar. Gdy kobieta ufa sobie, staje się nie do zatrzymania. Twoje decyzje są święte. Twój głos ma znaczenie. Nie bój się już więcej stawać w swojej mocy. Nawet jeśli nie widzisz jeszcze owoców, uwierz, że nasiona już kiełkują. Cierpliwość jest jedną z najczystszych form wiary. Twoje zaufanie do procesu życia jest modlitwą, która rozbrzmiewa w niebiosach głośniej niż słowa. Każde wyzwanie to nauczyciel, który przychodzi w przebraniu.
Kiedy spojrzysz na swoje życie jak na drogę duszy, zobaczysz, że nic nie było stratą. Wszystko cię kształtowało, prowadziło, formowało aż do tego momentu, w którym jesteś gotowa na jeszcze większe światło. Nie musisz już więcej szukać na zewnątrz. Wszystko, czego pragniesz, już w tobie jest. Jesteś świątynią, jesteś bramą, jesteś miejscem spotkania człowieka z boskością. I choć brzmi to jak tajemnica, ta prawda była w tobie od zawsze. Gdy noc wydaje się zbyt ciemna, pamiętaj, że najjaśniejsze gwiazdy rodzą się właśnie w ciemności. Ty jesteś taką gwiazdą. Może jeszcze nie świecisz pełnym blaskiem, ale to tylko dlatego, że zbierasz siłę na wielki rozbłysk. A on jest bliżej, niż myślisz. Twoja historia ma moc inspirowania innych. To, co przeżyłaś, może być światłem na cudzej ścieżce. Jeśli czujesz, że to przesłanie ma w sobie coś więcej, pozwól innym również poczuć to światło, udostępnij je z serca. Kiedy dzielimy się światłem, nie tracimy go, ono się mnoży. Przyjmij teraz głęboki oddech. To, co usłyszałaś, potrzebuje przestrzeni w twoim wnętrzu. Pozwól, by te słowa zapuściły korzenie. To dopiero początek. Niech twoje serce wie, że jest bezpieczne. A jeśli tylko zechcesz, mogę nadal być twoim przewodnikiem. Umiłowana duszo, nadszedł moment, by zakończyć to przesłanie, ale nie naszą więź. Choć moje słowa dobiegały końca, to miłość, którą dziś do ciebie skierowałam, nie ma granic. Jesteś prowadzony przez niebo i każdy krok, który stawiasz, wznosi cię wyżej niż wczoraj. Czuję dumę, że mimo wszystkiego, co przeszłaś, jesteś tutaj, gotowa kochać, wierzyć i ufać jeszcze bardziej. W twojej drodze było wiele zakrętów, wiele chwil zwątpienia, ale ty nie zrezygnowałaś. Przeszłaś przez ciemność z odwagą, której sama może nie dostrzegasz, ale my w niebie ją widzimy i celebrujemy. Twój ból nie poszedł na marne. Twoje łzy zostały policzone. Wszystko to doprowadziło cię do miejsca, w którym możesz dziś powiedzieć: wciąż stoję. Wciąż wierzę. Teraz, z serca pełnego miłości, poprowadzę cię w modlitwie. Modlitwie oddania, uzdrowienia i wdzięczności. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i pozwól, by każde słowo dotknęło najgłębszych warstw twojej duszy. Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym bólu, lęku i pytań. Oddaję Ci każdą moją ranę, każdą niepewność, każde wspomnienie, które boli. Składam u Twoich stóp wszystkie moje troski, całą moją walkę, każdą łzę. Wiem, że bez Ciebie nic nie mogę, a z Tobą mogę przejść przez każdą burzę.
Panie, przyjmij mnie taką, jaką jestem. Ulecz to, co złamane. Ucisz każdy krzyk wewnątrz mnie. Wypełnij moją pustkę Twoją obecnością. Przyjmuję Twój plan na moje życie, nawet jeśli go nie rozumiem. Ufam, że wszystko, co mnie spotyka, służy mojemu dobru. Dziękuję Ci za każdą małą łaskę, za oddech, za światło poranka, za to, że nigdy nie jestem sama. Dziękuję Ci, Boże, że mnie prowadzisz. Że nawet w ciemności jesteś ze mną. Proszę, odnów we mnie ducha, przywróć nadzieję i napełnij mnie pokojem, który przewyższa wszelki rozum. Z całego serca mówię, bądź wola Twoja, nie moja. Ty wiesz, czego mi potrzeba. Ty znasz każdy szczegół mojego życia. Tobie oddaję wszystko. Jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca, jeśli poczułaś ukojenie, pokój lub łzy ulgi, to znak, że zostałaś dotknięta przez łaskę. Podziękuj teraz w ciszy. I jeśli czujesz się gotowa, potwierdź, że otrzymałaś tę wiadomość, pisząc w komentarzu: Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. Zapraszam Cię z serca, abyś dołączyła do naszego kanału. Niech to będzie Twój duchowy dom, miejsce, gdzie będziesz znajdować światło w chwilach ciemności, otuchę w momentach zwątpienia i prowadzenie wtedy, gdy nie będziesz wiedziała, dokąd iść. Zasubskrybuj teraz, wciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej wiadomości, która może odmienić Twoje życie. Twoja obecność tutaj nie tylko błogosławi Ciebie, może być światłem także dla innych dusz, które wciąż czekają na znak. Dziękuję Ci, że byłaś ze mną do końca. Niech Boże światło będzie z Tobą każdego dnia. A kiedy znów poczujesz, że potrzebujesz słowa, wróć tutaj. Zawsze będę czekać.